I tak, otwieram trzecią Komisję Skarg, Wniosków i Petycji w dniu dwunastego sierpnia. Stwierdzam kworum, w związku z tym uznaję jako ważność, że komisja będzie ważna. Przejdźmy do punktu, przed punktem drugim. Przed punktem drugim, z racji zmian komisji i proponuję na wybór wiceprzewodniczącej komisji, dzień dobry, wiceprzewodniczącą komisji, swoją kandydaturę zgłaszam pani Sylwii z racji do uzupełnienia stanu. Czy jakieś inne propozycje z kolegów i koleżanek stron są? Poddaję pod głosowanie wniosek o udział.
Jest jeszcze propozycja?
Nie ma. Żaden z kolegów nie złożył. Poddaję pod głosowanie, czyli wniosek o wybór wiceprzewodniczącej pani Sylwii Pachota. Kto jest za?
Mm.
Stwierdzam, że pani Sylwia Pachota została wiceprzewodniczącą komisji. Gratuluję. Punkt drugi. Mamy do przyjęcia dwa protokoły. Protokół z pierwszego posiedzenia, które musiało się konstytuować, oraz protokół z posiedzenia drugiego. Tych protokołów wydaje mi się, że nie ma sensu, żebym cytował, czytał, bo każdy z nas się z, nich, z nimi zapoznał. W związku z tym wnioskuję o poddanie pod głosowanie obydwu protokołów za przyjęciem. Czy jakieś pytania, wątpliwości?
Jeśli można, tylko propozycję, Panie Przewodniczący.
Proszę bardzo.
Jeżeli głosujemy w zasadzie takie protokoły en bloc, jeżeli ktoś ma jakieś uwagi, no to zgłasza, prawda? A jeśli nie, no to en bloc po prostu głosujemy.
Okej. Dobrze, dziękuję bardzo. Czyli głosujemy dwa protokoły jako en bloc. Kto z pań, z pań i panów jest za przyjęciem tych protokołów? Proszę o podniesienie ręki. Stwierdzam jednogłośnie, że protokoły zostały przyjęte. Dziękuję. W punkcie trzecim, który mamy następny, pojawiły się, jak jest nam znane, wiele petycji dotyczących nadania tytułu honorowego obywatela miasta. Te petycje dotyczą jednego tematu. Można je potraktować jako petycje wielokrotne. Stąd propozycja jest taka, żeby ustalić termin na trzynastego września dwa tysiące dwudziestego czwartego w celu takiej daty ostatecznej spływania wniosków w celu jego rozpatrzenia jako petycji wielokrotnej. Czy jakieś przeciwwskazania, Przed takim przyjęciem petycji wielokrotnej z Państwa stron.
A jak to się ma do trzymiesięcznego terminu rozpatrywania petycji?
W tym momencie jest to jako petycja wielokrotna i ona, ustalając termin ostateczny, te dwa tygodnie mamy,
W terminie.
Jeszcze nie. Termin liczy się od nowa.
Proszę?
termin zaczyna się liczyć od nowa od,
Termin liczy się od nowa.
Od?
Od trzynastego.
od, od trzynastego września, tak.
Od trzynastego września, tak? Czyli znowu kolejne trzy miesiące mamy
I wtedy,
Tak.
wtedy, tak?
i wtedy byłaby, że tak powiem, mamy jeszcze czas, żeby się naprawdę z tym tak zapoznać, żeby, no, żeby wyszło to dobrze. Żeby nie było nieporozumień, czy przekroczonego terminu. Takie jest moje zdanie na ten temat. Jak Państwo to ewentualnie zapatrują się na to?
Czyli rozumiem, że do trzynastego września mogą spływać jeszcze na
Spływają petycje, tak. trzynastego września jest ostatnim dniem, trzynastego września jest ostatnim dniem na te, te petycje wielokrotne.
Może być dłuższy ten termin oczywiście, to jest tylko, to jest tylko propozycja.
No właśnie, a jak wyliczone trzynastego? Dlaczego trzynastego września akurat?
Żeby zdążyć przed sesją.
To jest propozycja, żeby z, na, we wrześniu podjąć uchwałę w sprawie rozpatrzenia petycji. Jeżeli Państwo chcą wydłużyć ten termin, nie ma problemu. To jest tylko projekt.
A czy jeszcze spływają te petycje, czy...
Na chwilę obecną nie.
Okej. Czyli jest szansa, że we wrześniu już zamkniemy temat.
Że we wrześniu się temat skończy.
Tak.
Okej.